Znajdujemy się w rezerwatowej hodowli konika polskiego w leśnictwie Sokole w Nadleśnictwie Tuszyma. Koniki polskie jest to najbardziej prymitywna rasa, która występuje obecnie w Europie. Są to konie, które mają jak największą ilość genów dziko występującego niegdyś w Europie tarpana. Żyją one sobie tutaj na powierzchni dziesięciu hektarów, gdzie mają przede wszystkim pastwiska, ale również mają dwa fragmenty lasu. Na ich potrzeby wybudowaliśmy również wiatę, w której przechowujemy dla nich siano na okres, kiedy trzeba je dokarmiać, czyli na okres zimowy. Koniki polskie zostały sprowadzone do Nadleśnictwa Tuszyma w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku jako zwierzęta, które miały wyjadać chwasty, zwłaszcza trzciny, który zarastał uprawy. Po jakimś czasie się okazało, że gdy już tak doszczętnie wyjadły chwasty, zaczęły zabierać się za sadzonki, niestety. No i wtedy podjęto decyzję, że zostaną one umieszczone właśnie w zagrodzie. Jest to duża zagroda, w której może się zmieścić nawet dwadzieścia sztuk. One tutaj mają wszystko, czego potrzebują. To jest bardzo ważna informacja dla wszystkich gości, którzy odwiedzają je tutaj w naszej zagrodzie. Nie wolno ich w żadnym wypadku dokarmiać. One mają tutaj bardzo dużą powierzchnię łąk i pastwisk, mają wystarczającą ilość traw, ziół, roślinności, liści, pędów, korzeni. To im w zupełności, to w zupełności zaspokaja ich potrzeby. Jeśli chodzi natomiast o wodę, to jest tutaj kilka cieków wodnych, które, <laughs> bardzo ważne, nigdy nie wysychają i nigdy nie zamarzają na zimie. Zawsze któryś fragment jest dostępny. W tym momencie w naszej zagrodzie żyje osiem koników polskich. Są to trzy najstarsze klacze. Jeden źrebak o imieniu Tonik, który urodził się rok temu w czerwcu. Dwa tegoroczne źrebaki z czerwca. Co ciekawe, zeszłoroczne i te dwa tegoroczne są to wszystko ogierki. I teraz po wakacjach nasze stado powiększyło się jeszcze o dwie klacze, które zakupiliśmy, aby wzbogacić pulę genową naszego stada. Ponieważ one mają e, żyć maksymalnie dziko, e, to muszę przyznać, że kwestia weterynarza też jest rzeczą mocno doraźną. To znaczy, jeżeli widzimy, że coś się dzieje, a zdarzy się czasami, że mają jakąś infekcję, albo zapalenie spojówek, albo jakieś inne schorzenie, wtedy wzywamy weterynarza. Nie ma czegoś takiego, że weterynarz tu bywa regularnie, e, tylko wtedy, gdy naprawdę jest on tutaj potrzebny.
Nasza zagroda koników polskich jest e, najchętniej odwiedzaną atrakcją tu w Nadleśnictwie Tuszyma. Zawsze podczas wszelakiej maści imprez, które sportowych na przykład, które ściągają w nasze okolice dużo ludzi, typu e, biegi, typu maraton rowerowy, typu e, Puchar Nordic Walking. Najwięcej ludzi pyta właśnie o nasze koniki tutaj i e, zawsze po tych imprezach e, przyjeżdża tutaj dużo ludzi. No i oczywiście cały Mielec, e, który jest obecnie drugim miastem na Podkarpacie pod względem liczby ludności. Też bardzo dużo ludzi z Mielca przyjeżdża tutaj w weekend czy też popołudniami, aby obejrzeć koniki. Ludzie o nich często mówią, często o nie pytają i śledzą nasz profil, gdy tylko publikujemy coś na temat koników.